Z nami kolejny przedstawiciel Lucky Maces, Mateusz Kubaszewski. Musiałem cię wybrać, bo naprawdę osoby grającej tak na koźle ja nie widziałem w tej lidze, naprawdę. Miło, przyjemnie, ty się na kimś wzorujesz, skąd to łapiesz?
Nie wiem, czy się wzoruję. Zawsze jak grałem w klubie jeszcze kiedyś, to zawsze byłem małym zawodnikiem. No i ten kozioł tak został, tak nagle wystrzeliłem w górę. Nie przewidywałem, że będę taki wysoki, no ale no fajnie. Troszkę brakowało dzisiaj decyzji, ale no myślę, że jest w porządku.
O tych decyzjach rozmawialiśmy z Kubą, bo fajnie to widać, jak gra jest u was płynna, to nie jest bieganie głupie, tylko nie wszystko zawsze wychodzi, ale ten luz od was bije. To jest ta wasza szansa, to czym wy pokonujecie tych rywali starszych, doświadczonych, teoretycznie silniejszych?
No myślę, że tak. No mamy młody skład, tutaj młodzi zawodnicy Mikołaj i Polu to dobrze w obronie nam dużo dają, więc no jak obrona będzie dobra w tym ostatnim meczu, to powalczymy na pewno.
To teraz bez słodzenia. Łatwo jest wytrzymać z Kubą Kawalcem, gotującym się, gadającym dużo pod nosem od pierwszej minuty prawie do ostatniej?
Ciężko, ciężko. Znaczy, no powinien tak gadać, to jest nasz lider, więc on musi motywować, więc gdybyśmy nie mieli takiego lidera, na pewno nie bylibyśmy w playoffach.
Za tydzień walczymy, robimy to, czy...
Robimy, robimy. Na pewno skuteczność musimy poprawić, bo dobrze dzisiaj przeciwnicy nas faulowali, więc osobiste nam dały tą wygraną w głównej mierze.
Jak to mówię, ja to hasło poznałem miesiąc temu. Ty potrafisz w tapczan, za tydzień w tapczan wpada i złoto?
No, oby tak.
No to tego życzę i zobaczymy się za tydzień, mam nadzieję.
Dziękuję.